Katedra Notre Dame w Paryżu to jedno z najważniejszych dzieł gotyckiej architektury i symbol miasta. Jej budowa trwała około dwustu lat w latach od tysiąc sto sześćdziesiątego trzeciego roku do tysiąc trzysta czterdziestego piątego roku. Zachwyca swoją monumentalną fasadą, pięknymi witrażami i bogactwem detali architektonicznych. Pomimo pożaru w dwa tysiące dziewiętnastym roku, katedra przyciągała turystów z całego świata, będąc symbolem odbudowy i nadziei. Remont katedry został ukończony w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Niezwykłe gargulce i widoki z wież pozostawiają niezapomniane wrażenia. To także miejsce pełne historii, od koronacji Napoleona po inspirację dla powieści Victora Hugo. Wizyta w Notre Dame to nie tylko podróż w czasie, ale także wyjątkowe doświadczenie duchowe i estetyczne, które zapada w pamięć na zawsze.